Siemanko, cześć moi drodzy, ja jestem Nikram i dzisiaj witam was w następnym odcinku serii Minecraft Czarodzieje Księżyca. I dzisiaj będziemy robili znaczy portal. No, akurat na samym początku musiał mnie szkielet oczywiście rozwalić, znaczy nie rozwalić, tylko trafić. Nie mamy łuku, a mamy diamentowe narzędzia. No super, super, po prostu super. Dobra, elo. Idziemy. Dzięki. I uwaga, idziemy teraz po obsydian. Dobra. Ojojoj. I dzisiaj będziemy budowali willę. Chciałem powiedzieć, że będziemy budowali willę. Ale oni mi przeszkadzają cały czas. Ci szkieleci, nie róbcie tak. Nie róbcie. Ja umiem takie triczki. Ojojoj. A i w ogóle zapomniałem powiedzieć, subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco i nie omijać żadnych kolejnych filmów na tym kanale, ponieważ codziennie się pojawiają filmy o godzinie 15:30 albo 40. Także wpadajcie. Godziny nagrywań 15:30 albo 18:10 równo. Także no, wpadajcie. A w ogóle też zapomniałem powiedzieć jednej rzeczy. Dzisiaj jest ze mną pszczoła. <laughs> Nie ta pszczoła. Dzisiaj jest ze mną Maxer.
Witam.
No ale on nie gra na kompie. No. Także Maxer, powiedz co widzowie mają zrobić, żebym ja teraz nie zginął.
Zostawić lajka i suba i dzwonka.
Widzicie, on nawet przypomina wam. Co to było? Co to miało być? Co to miało być?
Nie zostawiliście lajka i suba i dzwonka.
No właśnie, zostawcie. Co, my w skrzyni ukradniemy mu, ty villagerze głupi. Dobra, teraz już jednak na serio. Robię teraz... Jeśli będę teraz padł, to robię botę flipa. Sobą. Dobra, zombiaczek. O, tak mi... Czekajcie, właśnie, bo też trzeba creeperki pozabijać.
Chciałem mieć gunpowdera, ale oczywiście mi nie dali. Szukam creeperów. Znaczy to jeszcze nie... Baby świnka! Dobra, tutaj już byliśmy. I robię water skilla. I polecam grę Flat Zombies, która jest sponsorem dzisiejszego odcinka w ogóle. Nie, Maxer?
No.
Jest sponsorem dzisiejszego odcinka, także pobierajcie. I po prostu, no jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Dlatego pobierajcie tą grę, bo my już z Maxerem mamy ją pobrane na telefony. I naprawdę bardzo fajna gra. Flat Zombie się nazywa. Znaczy nie wiem, czy ją mówiłem? Mówiłem?
Mówiłeś.
No to właśnie, no to pobierajcie sobie na telefony. Także naprawdę musicie pobrać, bo będziecie mieli, no, dostaniecie, kiedy macie Robloxa, dostaniecie ode mnie, będę przyjmował wtedy od was zaproszenia do znajomych, także naprawdę się opłaca. Nie, Maxer?
Potwierdzam.
Opłaca się właśnie ściągać, bo naprawdę, no, możesz po prostu wylądować w naszym teamie. A ja się zgubiłem. <laughs> I na serio się zgubiłem. Mamy problem mały. Bo się zgubiłem. Zgubiłem się w dżungli. No nie no. Zgubiłem się. No nie. Czekajcie. F6? F7? Nie. Chwila. Dajcie mi chwilę. Game mode spectator, bo się zgubiłem. Game. O nie, po ten. Dobra. Game mode. Może sobie weźmiemy spectator. I teraz sobie musimy poszukać tego. Czekajcie. Najpierw musimy znaleźć tą wioskę w ogóle. Gdzie była ta wioska?
Nie wiem, bo ja się nie przyglądam.
O, tu była ta wioska. Czekaj, to się szło gdzieś tam chyba. To tu było? Max, idź, zamknij drzwi. <laughs> <laughs> Dobra, znalazłem. Ale nie, po prostu to było takie dziwne. Dobra, znalazłem. Okej, znalazłem, to było dziwne. Survival. Okej, lecimy i zobaczcie, tutaj się pozmieniało trochę. Bo tutaj mamy... No i co, już ktoś mnie zaprasza? Nie. Na szczęście. Dobra. I idziemy teraz do kanionu, żeby wydobyć ile? 11 obsydianu chyba trzeba na portal, nie?
12 chyba.
Nie wiem, no ale weźmiemy 12. <laughs> Na zapas w razie czego.
20.
Nie, to jest za dużo. Coś w okolicach 12-11.
Mi się wydaje, że 12.
No i też ogólnie niedługo będziecie mogli wbijać na kanał Maxera, ponieważ niedługo otwiera swój kanał. I także, no, będzie super, naprawdę będzie super.
Jak będę miał sprzęt, bo na razie... Znaczy mam kompa, ale takiego słabego.
No właśnie.
Ale muszę kompa i...
No. A właśnie, w ogóle bardzo dziękuję OBS-owi, że w końcu dał mi zezwolenie na to, że w końcu mogę płynnie nagrywać.
Takie inne.
Bo wcześniej to było tak, że tak lagowało tego Minecrafta.
No, strasznie ścinało.
Co się ścinało, a teraz właśnie no nie laguje tak po prostu. Dobra, mamy jeden. A w ogóle Enchanting Table mamy. Bo też, jeśli pamiętacie poprzedni odcinek, tam zdobywaliśmy właśnie Enchanting Table, także polecam wbijać, jeśli ktoś nie obejrzał. A my zbieramy teraz sobie ten właśnie obsydianek. 8 razy 11. Weź Maxie tam zobacz, ile to jest 8 razy 11.
16.
16?
Matematyka.
8 razy 11.
Patrz.
16?
No, pewnie widzowie już wiedzą, ja też wiem.
Ja nie wiem.
<laughs> To ty chodzisz do szkoły?
Nie.
Patrz. No to będzie 4, 4, 4 i 4. Więc będzie 8 razy 8, albo dobra.
4, 4, 4, 4, 4, 4.
4, oj, <laughs> dodać.
Co ty robisz?
4 razy.
Ty umiesz z tego kalkulatora korzystać?
Oj, czekaj. 4 dodać 4 dodać 4 dodać 4. Równa się 16.
Dodać 20 milionów. Dobra. Dobra, zrobię sobie podłogę. To lawę. Mamy już 6 obsydianu, czaisz to? 6 mamy już obsydianu. Potrzebujemy tak jeszcze z 7.
Dobra, wykupujemy ten obsydian.
Znaczy możesz też wziąć 14.
Nie, to już będzie przesada.
No, albo 16, albo 14.
Słyszałem nietoperza. Nie wiem, czego było słychać też.
No ja nie słyszałem, bo...
Bo nie ma słuchawek.
No.
Ej, chwilę, sprawdzę, czy tak szczerze. Nieważne. Dobra, lecimy dalej. Kopku, kopku, kopku. No ile ja to będę kopał? No co? Jak ja się podpaliłem? Szybko water skill. Uff. Mam 11, to jeszcze jeden weźmiemy na zapas. Nie? Dobra. Mamy to. Idziemy na powierzchnię. Mamy 12 obsydianu. Dobra. Dobra. Tam, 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 tara, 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 tam. Fajnie, że te schody sobie zrobiłem w ogóle. Bardzo przydatne. I żeby on nam tak za mocno nie piszczał, to może go zrobię tutaj. Nie piszczał, bo on piszczy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja pamiętam w ogóle, jak się go budowało? Bo ja dawno nie grałem w Minecrafta.
No ja mogę.
Nie, czekaj, czekaj, ja umiem, ja umiem. <laughs> Wyjdzie to, spokojnie, to wyjdzie.
Czekaj, daj, daj.
Nie, czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No czekaj, kurczę, kurczę, daj.
Czekaj, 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 czekaj.
No co tu się dzieje? <laughs> Kurczę, trzęsienie ziemi.
Kurde. Daj, ja ci pokażę, nie musisz.
Trzęsienie ziemi. Ja umiem.
Ja mogę ci pomóc. O, właśnie o to mi chodziło.
No właśnie, przecież ja wiem, człowiek, ja to chciałem zrobić.
<laughs> Co?
<laughs> Nie wiem, czy to zadziała.
Zadziała.
<laughs> Nie, nie zadziała, bo to taki trochę krzywo wyszło. <laughs> <laughs> Coś mi nie pykło. Chyba. Jeśli chcecie więcej tych diamentów, to napiszcie w komentarzach. <laughs> No, jak zostawicie łapkę w górę, to jeśli jedna łapka w górę, to jeden diament, a subskrypcja to aż 10 diamentów. Także zostawiajcie. Tylko nie zostawiajcie mnie. <laughs> Dobra. Lecimy, bo chyba z tego co pamiętam, to chyba gdzieś tutaj miałem. A, fajnie miałem. Nie miałem. No rzecz oczywiste, że nie miałem. Kurde. Szukam, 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 szukam żelaza. Nie ma żelaza? Gdzie jest żelazo? O nie, zaczyna się robić ciemno, co mi się nie podoba. Idziemy do jaskiniko. I teraz tak, musimy zabrać jedno żelazo. Ha! Szkielet walnął zombiaka. Dzień dobry, do widzenia. Ale jeszcze tego creeperka chciałbym. Creeper, chodź. Creeper. No nie, wybuch. Dobra, jednak uciekamy.
Ząbek z tobą będzie uciekał.
Ale go porobiłem. Trochę on mnie teraz porobił. Szybko do bazy. Come on. O, tam ten jest. W ogóle piszcie w komentarzach, kiedy weźmiemy kota, bo już chcę mieć kota, tak szczerze. Dwa serduszka. Prześpimy się bokiem. Bokiem prześpimy, bez kitu. I tak, idziemy teraz co zrobić? Przepalić. Aha! Aha!
Aha.
Miałem tutaj sztabkę żelaza, a ja idę już po rudę. Super. No, jestem mądry, nawet nie wiem, co ja zostawiam. Dobra, bierzemy krzesiwo, robimy i lecimy. Też czuję, że ten odcinek może być bez audio.
Czemu?
Nie wiem. <laughs> Oczywiście idziemy do naszego super brzydkiego portalu kwadratowego. No i jak widać, nie działa.
Dobra. Na achievement dostaliśmy. Ale akurat w tym się zrespiliśmy, ale ja mam szczęście. Nie, pamiętajcie, że ja to ja. Lecimy. Super. Ale przynajmniej mamy od nowa życie. Taki patent. Polecam. Polecam. Portal. Próba numer 2. Czekaj, po co my idziemy do tego, do Netheru? No po kwarc.
Nie wiem. A.
Bo ja willę będę budował. Dobra, mamy pierwszy kwarcyk.
Drugi. A pełny ekwipunek masz.
Aaaa! Czekaj, zrobię coś. Ale niezły patent, nie? Dobra, te rzeczy tutaj odłożę. Dobra. Tyle. A gdzie to wziąłem ten kwarc? A tutaj.
A.
Dobra, to niech on tutaj zostanie.
A ile potrzebujesz?
Dużo. Aha.
Już podbudować się.
Wiedziałem, że... Tak szczerze to wiedziałem, że tak się stanie. Ale tak coś myślałem. O, już słyszę gasta. Tak szczerze.
Tam jest.
Jestem. Kurczę, muszę wykonać challenge'a. Dobra, to robię challenge'a. Spadnę, wiem, że spadnę. Ale spadłem. Dobra, gdzie ten gaz? Bo ja muszę wykonać challenge. O, jest tutaj. Chodź. No strzel. Strzel!
Nie widzicie.
No, dlaczego? O nie, dobra. Co? Ja jestem po nim. Co jest? Kurde, nie trafiłem. Ajdź. Chwila, muszę się do niego przybliżyć.
No chodź tu. No chodź. Beno? Puść kulę, puść kulę. No to, <laughs> no bo...
Zignorował cię.
No, ale przecież on powinien mnie... Już zaraz go z miecza walnę normalnie. No nie, jeszcze ten przyszedł.
Pół serduszka.
Na pewno to przeżyje.
Jak zostawicie lajka, to Nikram przeżyje.
No wiem.
Znaczy łapkę.
Co jest? Co się stało?
No ten,
Coś na mnie pykło.
jak to się nazywał ten blok?
Netherite?
Nie.
Lawa?
Nie, to co bije. To jest...
To co bije?
No, ten blok to jest taki...
Magma!
No, magma. Magma cię zabija.
Nie, bo tam pisało, że odkryłem, że podłoga to lawa.
Aha. No to magma cię zabija właśnie.
Słyszę dalej tego gasta, tu jest.
Czwarta próba.
<laughs> Czwarta próba, spokojnie. Teraz się uda. Finałowa próba. Jak teraz zginę, to kończę odcinek.
Już... No.
Ale to jest finałowa próba. Dzięki. <laughs> Teraz się tak nie stanie, patrz. Idziemy.
No już tędy co wykopałeś zejść.
On już zaczyna we mnie strzelać.
Aha. Nie trafisz go.
I tak nie trafiłby mnie. Dobra, teraz tam skoczę. O! Strzela! Co to za dźwięk?
Nie wiem.
Czekaj, trafię chyba. Trafiłem! Trafiłem! <laughs> Trafiłem! Oh my god, pa! Trafiłem, ukończyłem wezwanie. Zdrow do Nazasty, zabij Gasta jego własną bronią.
No to nie mogłeś go mieczem zabić wtedy.
No, ale widziałeś, jak on był daleko?
No.
Dobrze, także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie... Co się stało? Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał wraz z... Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał wraz z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Widzimy się jutro o 15:30. Także pa, do widzenia wszystkim!